Witam Państwa serdecznie z kwiaciarni Centrum w Koszalinie. Drodzy Państwo, przed nami okres Wszystkich Świętych i chciałabym zaprosić Państwa serdecznie na zakupy do naszej kwiaciarni. Jak widzicie Państwo, różnorodność kolorów, wszystko przypominające nam okres jesieni, możecie u nas dostać. Przygotowaliśmy dla Państwa bardzo dużo gatunków kwiatów żywych, doniczkowych na tę okoliczność. Anastazje, Eleonory, tajmy i samokrzewy i wiele jeszcze innych odmian roślin, które będziecie mogli Państwo u nas znaleźć na kiermaszu. Kiermasz odbędzie się 17 października i będzie trwał do 1 listopada włącznie. Proszę Państwa, okres Wszystkich Świętych jest okresem bardzo ważnym dla nas, więc każdy z nas chciałby zapalić znicz, postawić kwiaty swoim bliskim, ozdobić nagrobki w kwiaty sztuczne, w kwiaty żywe. Takie kompozycje znajdziecie w naszej kwiaciarni. Nasi floryści pracują cały czas, wymyślają coraz to nowe kolory, nowe wzory, kwiaty cięte. Jak kule będziecie mogli już kupić u nas 17 października. Będą już w sprzedaży. Piękne, śliczne, ekri, żółte. Każdy coś dla siebie znajdzie i wiele innych odmian tego rodzaju kwiatów, które Państwo lubicie. Chciałabym polecić serdecznie wspaniałe znicze symbolicznie odkryte. Światło pamięci, które jest najważniejsze w tym momencie, które zapalamy, kiedy się zbieramy z rodziną przy grobie naszych bliskich. Dobrze jest zapalić jeden fajny, mały, otwarty znicz. Oprócz tego mamy i polecamy Państwu mnóstwo, jak widzicie Państwo, wielorodność kolorów, barw, wzorów tego typu lampionów. Polecam serdecznie, proszę przyjść, pomożemy dobrać do kompozycji, zestawić, żeby Wam się pięknie komponowało i żeby ten dzień dla Was był również dniem wyjątkowym na spotkanie z naszymi bliskimi.
Proszę Państwa, mówiłam o kulach żywych, o kwiatach ciętych. Teraz chciałabym powiedzieć o kwiatach sztucznych, które trzymam w ręku, przypominają kwiaty żywe. Są w pięknych barwach i kolorach. Te kwiaty w tym roku będą królowały na naszych cmentarzach. Moda jest wszędzie, jak w obuwiu, w odzieży, tak samo w kwiatach, tak samo w strojeniu naszych pomników. Chcemy co roku mieć coś innego i piękniejszego. Proszę Państwa, polecam z całego serca. Dla tych, którzy jadą dalej, wrócą tam za jakiś czas. Takie oto typu kwiaty, które będą stały jeszcze długo po tym, zanim wrócimy. Róża jest całoroczna. Róża jest całoroczna. Znajdujemy się w miejscu, w którym będziecie mogli znaleźć dużo stroików z aniołem, z dodatkiem naturalnego wrzosu, wrzośca, suszu. Ci, którzy właśnie taką tematykę preferują, tu dla Was jest miejsce, w którym będziecie szukać tych wspaniałych rzeczy. Oraz również na kiermaszu, o którym mówiłam, odbędzie się 17 października i będzie trwał do 1 listopada. Ci z Państwa, którzy szukają małych kompozycji na kolumbarium, nie mają miejsca, żeby postawić większą kompozycję. Nasi floryści przygotowali dla Państwa, tak jak tu trzymam w ręku, delikatne, symboliczne, ładne, imitujące jesienną barwę kompozycje. Mamy również, tak jak tutaj stoję, są z aniołkiem, z elementem takim, który można postawić, czy takie właśnie jak tu mam w rączce. Zapraszam serdecznie, też możecie coś znaleźć pięknego.